Są historie, które nie tylko wyciskają łzy, ale także zamrażają krew w żyłach. Historie, w których splendor i niewinność zderzają się z brutalną, niewyobrażalną rzeczywistością. Jak to możliwe, że ikona polskiej sceny u szczytu sławy zginęła w katastrofie, której można było uniknąć? Co tak naprawdę wydarzyło się w ostatnich minutach lotu, który miał ją sprowadzić do domu, do ukochanej córki? I dlaczego to, co wydarzyło się po katastrofie w Zakładzie Medycyny Sądowej i w gabinetach władzy, było równie porażające, co samo zdarzenie? Właśnie te pytania zrodziły potrzebę opowiedzenia tej historii. Dziś nie usłyszycie plotek ani niedomówień. Dziś, z największym szacunkiem dla pamięci ofiar i ich rodzin, przyjrzymy się faktom, tym, które znamy i tym, które przez lata próbowano ukryć. Zapraszam Was w podróż do mrocznego świadectwa epoki, w której prawda była luksusem, a ludzkie życie ceną za systemowe zaniedbania. Zanim jednak zagłębimy się w przerażające szczegóły, musimy zrozumieć, kim była kobieta, której tragiczny los naznaczył całe pokolenie. Anna Jantar, a właściwie Anna Szmeterling, była niekwestionowaną królową polskiej piosenki lat siedemdziesiątych. Jej głos, pełen słońca, optymizmu i niesamowitej energii, podbijał serca milionów. To ona sprawiła, że piosenki takie jak Tyle słońca w całym mieście czy Nic nie może wiecznie trwać stały się hymnami pokolenia, granymi do dziś w radiach i na rodzinnych uroczystościach. Anna Jantar była symbolem nowoczesności, profesjonalizmu i radości życia. Występy na festiwalach w Opolu i Sopocie przeszły do historii, a niezliczone trasy koncertowe, w tym za oceanem, świadczyły o jej globalnym zasięgu. Ale za tą błyszczącą fasadą artystki kryła się ciepła, oddana matka. Natalia Kukulska, jej córka, była dla niej całym światem, centrum jej wszechświata. Mimo ogromnej sławy Anna zachowała skromność, pracowitość i dążenie do perfekcji, które były jej znakiem rozpoznawczym. Była artystką, która inspirowała radość i nadzieję, a jej tragiczna śmierć miała wstrząsnąć całą Polską do głębi. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Anna Jantar przebywała na trasie koncertowej w Stanach Zjednoczonych. Odległość od kraju, od ukochanej Natalii była coraz bardziej dotkliwa.
Tęsknota za domem rosła z każdym dniem, z każdym koncertem. W listach i rozmowach telefonicznych wciąż powtarzała: wracam do domu, do Polski, do mojej Natalii. To pragnienie powrotu do normalności, do rodzinnego ciepła było jej największym marzeniem. Chciała spędzić z córką więcej czasu, nadrobić te wszystkie chwile rozłąki, które dyktowała jej kariera. I tak oto nadszedł ten dzień. czternastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Anna Jantar wraz z innymi pasażerami, wśród nich członkowie amerykańskiej reprezentacji bokserskiej, naukowcy, zwykli ludzie wracający do swoich bliskich, wsiadła na pokład samolotu polskich linii lotniczych LOT Iliuszyna I U sześćdziesiąt dwa, pieszczotliwie nazywanego Mikołajem Kopernikiem. Lot zero zero siedem miał ich zabrać z Nowego Jorku prosto do Warszawy. Na pokładzie panowała atmosfera ulgi i oczekiwania. Długie godziny lotu powoli dobiegały końca. Ludzie rozmawiali cicho, czytali gazety, niektórzy spali, inni z niecierpliwością wyczekiwali widoku ojczystej ziemi. Anna Jantar być może zasypiała, być może patrzyła przez okno na zbliżający się krajobraz, myślami już przy córce. Ostatnia normalność, ostatnie oddechy, ostatnie marzenia. Zbliżaliśmy się do lotniska Okęcie w Warszawie. Samolot rozpoczął procedurę podchodzenia do lądowania. Była godzina jedenasta piętnaście czasu lokalnego. W tej rutynowej, wydawałoby się chwili, wydarzyło się coś, co na zawsze miało zmienić bieg historii i życia wielu ludzi. Nagle gwałtowny wstrząs. Huk. Potworny dźwięk rozrywanego metalu. To silnik numer dwa, jeden z czterech potężnych motorów napędzających maszynę, uległ awarii. Pękający wał turbiny, wada konstrukcyjna, której nikt nie przewidział, a może nie chciał przewidzieć, zadała śmiertelny cios. Fragmenty silnika, rozgrzane do czerwoności, z niewyobrażalną siłą uderzyły w inne układy samolotu. Przecięły przewody sterowania, naruszyły zasilanie, uszkodziły stabilizatory. Maszyna, nagle pozbawiona kontroli, stała się bezwładnym, śmiertelnym pociskiem. W ciągu kilku sekund z lotniczej rutyny wszystko zmieniło się w niewyobrażalny koszmar. Spokój zamienił się w panikę, nadzieja w rozpacz, a życie w nagłą, brutalną śmierć. Samolot uderzył w ziemię w pobliżu warszawskiego Forcie Włochy, zaledwie kilkaset metrów od pasa startowego. Nikt nie miał szans.
Wszyscy na pokładzie, siedemdziesiąt siedem pasażerów i dziesięć członków załogi, zginęli. Nikt nie przypuszczał, że ten lot będzie ostatnim dla tylu osób. Scena, która ukazała się oczom służb ratunkowych, była przerażająca. Rozrzucone szczątki samolotu, fragmenty ciał, wszechobecny chaos. Rozpoczęła się akcja identyfikacji ofiar, która od razu okazała się niezwykle trudna ze względu na rozległe obrażenia i fragmentację ciał. Zakład Medycyny Sądowej w Warszawie stanął przed gigantycznym wyzwaniem, jakiego Polska dotąd nie widziała. Praca, którą mieli wykonać, była nie tylko technicznie skomplikowana, ale i niewyobrażalnie obciążająca emocjonalnie. To był początek drugiej części tej tragedii, tej, która miała odsłonić mroczne sekrety i porażające fakty, które przez lata miały pozostać w cieniu. Kiedy na miejsce katastrofy dotarły pierwsze zespoły ratunkowe, widok był apokaliptyczny. Samolot rozsypał się na drobne fragmenty, rozrzucając szczątki na znacznym obszarze. Cisza w eterze, a potem tylko chaos. Nikt nie był w stanie wyobrazić sobie skali zniszczeń, dopóki nie zobaczył jej na własne oczy. Oficjalne komunikaty były lakoniczne, ale prawda o tym, co działo się w tle, była znacznie bardziej druzgocąca. Zakład Medycyny Sądowej stanął przed wyzwaniem, jakiego Polska jeszcze nie widziała. Zadanie identyfikacji osiemdziesięciu siedmiu ofiar, siedemdziesięciu siedmiu pasażerów i dziesięciu członków załogi było heroiczne i traumatyczne zarazem. W przypadku tak potężnej katastrofy lotniczej oficjalną przyczyną śmierci wszystkich poszkodowanych były wielonarządowe obrażenia, rozległe urazy mechaniczne i termiczne niezgodne z życiem. Urazy wielonarządowe to uszkodzenia wielu organów wewnętrznych jednocześnie. Trauma mechaniczna to obrażenia spowodowane przez niewyobrażalne siły fizyczne, uderzenia, zgniecenia. Najbardziej przerażające było jednak zjawisko dezintegracji ciała, czyli rozpadu ciała na fragmenty, wynikającego z kolosalnych sił działających podczas uderzenia samolotu o ziemię. Praca patomorfologów trwała tygodniami. Była to żmudna, obciążająca psychicznie walka o każdy, najmniejszy fragment, który mógł pomóc w identyfikacji. Wykorzystywano wszelkie dostępne metody, analizy D N A, karty stomatologiczne, cechy szczególne.
To właśnie w tym kontekście należy rozumieć porażające fakty z Zakładu Medycyny Sądowej. Nie chodziło o jakieś ukryte, sensacyjne szczegóły dotyczące obrażeń Anny Jantar, których nigdy nie podano do wiadomości publicznej poza ogólnymi wnioskami dotyczącymi wszystkich ofiar katastrofy, ale o ogólną skalę zniszczeń i traumatyczną rzeczywistość, z jaką zetknęli się wszyscy zaangażowani w proces. Z całą pewnością można stwierdzić, że śmierć Anny Jantar i pozostałych ofiar była natychmiastowa i brutalna. Ich cierpienie zakończyło się w ułamku sekundy. Nikt nie mógł tego uniknąć w momencie uderzenia. Pogrzeb Anny Jantar stał się manifestacją narodowego smutku. Cała Polska opłakiwała królową piosenki, ale w cieniu żałoby i oficjalnych komunikatów rosło poczucie, że coś jest nie tak, że to nie była tylko awaria, to była tragedia, której można było uniknąć. I to właśnie prowadzi nas do drugiego szoku, równie wstrząsającego, co sama katastrofa. Prawda o tej katastrofie była długa, bolesna i często ukrywana. Oficjalne śledztwo prowadzone przez Komisję Badania Wypadków Lotniczych ujawniło druzgocącą prawdę. Przyczyną katastrofy była wada konstrukcyjna silnika numer dwa. Pęknięcie wału turbiny spowodowane wadą materiałową w silniku produkowanym w Związku Radzieckim okazało się śmiertelne. Ale to nie wszystko. Raport wskazywał również na niewystarczające procedury konserwacji w polskich liniach lotniczych LOT. Ta prawda była niewygodna. W tamtych czasach prawda miała swoją cenę, zwłaszcza gdy dotyczyła wadliwych produktów bratniego kraju i zaniedbań własnego komunistycznego reżimu. Władze P R L natychmiast podjęły próbę zatuszowania lub zminimalizowania odpowiedzialności. Początkowo próbowano zrzucić winę na załogę, sugerując błędy pilotażu. Informacje o prawdziwych przyczynach były cenzurowane, przedstawiane w sposób zniekształcony, a czasem wręcz ukrywane przed opinią publiczną. Co dokładnie wydarzyło się w kokpicie w krytycznych minutach przed katastrofą? Czy załoga miała szansę uratować samolot? Te pytania długo pozostawały bez jasnych odpowiedzi. To było oburzające. Ludzkie życie, osiemdziesiąt siedem istnień, w tym ikony polskiej kultury, zostało poświęcone na ołtarzu politycznej poprawności i braku transparentności.
Antagonistą w tej historii nie była pojedyncza osoba, lecz systemowe zaniedbanie, połączone z brakiem odpowiedzialności w ówczesnym systemie politycznym. Wady konstrukcyjne radzieckich silników, niedostateczne procedury konserwacji w P L L LOT oraz próby zatuszowania faktów przez władze P R L, to one złożyły się na ten niewyobrażalny dramat. Odpowiedzialność leżała po stronie producentów silników, służb kontroli jakości oraz władz lotniczych, które dopuszczały do eksploatacji samoloty z potencjalnymi wadami. Można by zapytać, jak wiele innych tragedii mogło zostać unikniętych, gdyby prawda i bezpieczeństwo były zawsze priorytetem, a nie polityczne interesy. Historia Anny Jantar i katastrofy lotu zero zero siedem to bolesna lekcja o kruchości życia i cenie systemowych zaniedbań. To opowieść o walce o godność w obliczu niewyobrażalnej tragedii, która naznaczyła całe pokolenie. Natalia Kukulska, córka Anny, musiała zmierzyć się z traumą i publicznym żalem, będąc świadkiem nie tylko straty matki, ale i bezpardonowych prób manipulacji prawdą. Jak rodzina Anny Jantar radziła sobie z traumą i publicznym żalem? Możemy sobie tylko wyobrazić skalę cierpienia. Oficjalny raport Komisji Badania Wypadków Lotniczych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku wraz z późniejszymi analizami jednoznacznie potwierdził wady materiałowe wału turbiny. Archiwa P L L LOT, choć nie zawsze dostępne w pełni, wskazywały na problemy z eksploatacją i konserwacją. Ugruntowane reportaże prasowe i dokumentalne z tamtej epoki, takie jak Życie Warszawy czy Polityka, a także późniejsze rzetelne publikacje historyczne, stopniowo ujawniały pełny obraz zdarzeń. Wszystko to rysuje przerażający portret epoki, w której polityka dyktowała, co jest prawdą, a co ma zostać zapomniane. Ta tragedia zmusiła do refleksji nad bezpieczeństwem w polskim lotnictwie, choć droga do pełnej transparentności była długa i wyboista. Jaki był wpływ tej tragedii na polskie lotnictwo i bezpieczeństwo pasażerów w kolejnych latach? Z pewnością przyczyniła się do zaostrzenia procedur, ale wiele zmian nastąpiło dopiero po upadku komunizmu. Lekcje z katastrofy lotu zero zero siedem były trudne, ale niezbędne. Czy wszystkie zostały przyswojone? Pozostaje mieć nadzieję, że tak. Historia Anny Jantar i katastrofy lotu zero zero siedem to coś więcej niż tylko opowieść o tragicznym końcu życia wybitnej artystki.
To poruszające świadectwo epoki, w której prawda była towarem deficytowym, a systemowe zaniedbania miały niewyobrażalną ludzką cenę. To przypomnienie o tym, jak ważne jest dążenie do pełnej transparentności, odpowiedzialności i szacunku dla ludzkiego życia, aby takie tragedie nigdy więcej nie pozostały bez pełnego wyjaśnienia. To lekcja, której nie wolno nam zapomnieć. Jeśli uważasz, że historie takie jak ta zasługują na opowiedzenie z szacunkiem, głębią i prawdą, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. A ty, czy pamiętasz dzień, w którym Polska dowiedziała się o katastrofie lotu zero zero siedem i śmierci Anny Jantar? Podziel się swoimi wspomnieniami w komentarzach.